Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrolpl. Niestety mijający tydzień przynosi nam dość spore zmiany wzrostowe na polskich stacjach paliw. Wszystkie paliwa podrożały i to dość zauważalnie. Jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową, kosztuje ona w tej chwili średnio 4 zł i 66 groszy. To jest o 5 groszy więcej niż przed tygodniem. Natomiast w przypadku diesla zmiana jest 6-groszowa, z poziomu 4,65 podrożał on aż do 4,71 zł za litr. No i to, co zapowiadaliśmy już od jakiegoś czasu, to podwyżka cen autogazu. W tej chwili kosztuje on złoty 92 za litr na stacjach, to jest aż o 8 groszy więcej niż w minionym tygodniu i tutaj podkreślmy to, że wreszcie jest to zmiana urealniająca niejako sytuację rynkową, bowiem do tej pory bardzo mocno drożały ceny hurtowe tego paliwa, a w przypadku stacji tych zmian w górę nie było jeszcze widać. W tej chwili one się już pokazują i jest mocno prawdopodobne, że do poziomu dwuzłotowego będziemy na wielu stacjach się w najbliższych dniach zbliżać. Jeśli chodzi o pozostałe paliwa, tutaj również cały czas pozostaje przed nami jeszcze perspektywa pewnych wzrostów, jakichś tam korekt związanych właśnie z poprawą marż stacyjników. Natomiast też trzeba mieć na względzie to, co się dzieje na świecie z cenami ropy. W tej chwili mamy do czynienia, mieliśmy przynajmniej w ostatnich dniach, z pewnym korekcyjnym odbiciem w rejon 53-54 dolarów za baryłkę, ale wydaje się, że to jeszcze o stabilizacji w tym momencie trudno mówić, także spodziewam się, że w najbliższych kilku dniach ceny na polskich stacjach, tak jak powiedzieliśmy, mogą jeszcze wzrastać, natomiast na światowych rynkach spodziewamy się stabilizacji nieco poniżej 60 dolarów za baryłkę.